Nie znamy jeszcze ostatecznego rozstrzygnięcia olimpijskiego turnieju hokeja na lodzie. Nie wiemy, czy po złoto sięgną solidnie od początku turnieju Szwedzi, czy mający dość łatwą drogę do finału Kanadyjczycy, ale my o podsumowanie tego turnieju pokusiliśmy się jeszcze przed jego finałem. Ze mną jest człowiek, którego nie tylko kibicom hokeja nie trzeba przedstawiać, dziennikarz Canal Plus Przemysław Pełka. Witam Cię.
Witam.
Witam serdecznie. Ale jesteśmy już po meczu o brązowy medal. Finowie rozgromili Amerykanów. Czy po tym, jak świetnie Amerykanie zaczęli turniej, nie jest Ci ich tak po prostu żal, że opuszczają Soczi bez medalu?
Troszkę może mi jest ich żal, bo chciałem, żeby Amerykanie zagrali w finale. Chciałem, żeby tak naprawdę Amerykanie zdobyli złoty medal, bo często mówi się o tym, że tylko Kanada i Rosja to są dwie największe potęgi, natomiast Amerykanie moim zdaniem zasłużyli po latach pracy, ciężkiej pracy nad przebudową systemu, nad tak naprawdę budową reprezentacji, którą udało im się już w Vancouver pokazać, a myślałem, że teraz w Soczi będzie ona jeszcze mocniejsza, że po prostu na medal zasłużyli. Natomiast przegrali w normalnej, regularnej walce, przegrali, bo byli słabsi od Kanadyjczyków w półfinale i przegrali, bo byli słabsi od Finów w meczu o brązowy medal. Być może ten półfinał miał jakieś znaczenie, być może mentalnie Amerykanie nie podeszli do tego spotkania o brązowy medal tak, jak powinni. Ale nie szukałbym żadnych wymówek. To jest zespół Stanów Zjednoczonych, to są profesjonaliści, więc myślę, że oni sami wymówek szukać nie powinni. Podobali mi się, jak grają, mieli łatwość zdobywania bramek, grali bardzo atrakcyjny dla oka hokej, w zasadzie wydawało się, że w każdej formacji są poukładani. No ale nie wyszło, tak się zdarza.
Finowie w ostatnich kilkudziesięciu latach zawsze się kręcą gdzieś w czołówce, zdobywają dużo medali, ale tylko dwa złote medale udało im się zdobyć na słabo obsadzonych mistrzostwach świata. Czy myślisz, że w tej najbliższej przyszłości, jeżeli odbędzie się Puchar Świata, na kolejnych igrzyskach, znowu ta mieszanka rutyny z młodością w ekipie fińskiej może dać wreszcie złoty medal na takiej topowej imprezie?
Ja myślę, że Finów nigdy nie można skreślać. Zawsze się ich stawia, albo patrzy się na nich z przymrużeniem oka, stawia się ich gdzieś poniżej tych wielkich potęg hokejowych, natomiast Finlandia jest najbardziej regularną reprezentacją na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich. Myślę, że od 1988 roku najczęściej zdobywała medale od Calgary. Zresztą to był ich pierwszy medal. No wydawało się, że jak odejdzie pokolenie Kurriego i Esi Tikkanena, to Finowie będą mieli problem ze zdobywaniem medali. Okazało się to nieprawdą, bo pojawił się Koivu i Selänne. Obaj też już odchodzą powoli jako legendy fińskiego hokeja na drugą stronę góry i teraz będą musieli zająć się zdobywaniem medali młodsi zawodnicy. Nie ma takich wielkich gwiazd Finlandia, ale nigdy Finlandia nie opierała swojej gry na indywidualnościach i na gwiazdach, tylko zawsze na pewnym systemie gry, na bardzo dobrej defensywie. Tam w zasadzie taki, powiedziałbym, to jest taki hokej totalny jednak z akcentem defensywnym, no i fantastyczni bramkarze. To jest kopalnia po prostu talentów. Finowie mają Nieprzebranej ilości doskonałych bramkarzy. Możemy tylko im pozazdrościć doskonałej pracy na tej pozycji. W sumie trochę żałuję, że Amerykanie może nie zdobyli medalu, ale cieszę się, że zdobył go Teemu Selanne, bo to jest jeden z najsympatyczniejszych, odkąd pamiętam, odkąd interesowałem się hokejem, zawodników, zawsze mu kibicowałem. Pamiętam ten pierwszy sezon, kiedy zdobył 76 chyba bramek jako rookie. Zrobił piorunujące wrażenie i od tego czasu zawsze mu kibicowałem.
Która drużyna zrobiła na tobie lepsze wrażenie? Ta z drugiego rzędu? Czy Słowenia, tak odważna w każdym spotkaniu, czy może Łotwa, od lat kręcąca się gdzieś zaraz za tymi najlepszymi, wreszcie zdołała pokonać kogoś wyżej notowanego Szwajcarię, no i była o krok od sprawienia sensacji z Kanadą.
Biorąc pod uwagę potencjał Słoweńców, to zdecydowanie Słowenia wypadła najlepiej na tym turnieju. Natomiast Łotwa może jest krajem o bardzo zbliżonych zasobach ludzkich, jeżeli tak to można brzydko określić, natomiast na pewno jest to reprezentacja z dużo większą ilością zawodników, znanych, rozpoznawalnych zawodników. Nie mają takich gwiazd jak Anže Kopitar w Słowenii, natomiast mają trochę podobnie jak Finlandia. Mają pewien system, mają niezłe szkolenie młodzieżowe i byłem zaskoczony tym, jak zagrała Łotwa, byłem zaskoczony tym, jak zaprezentowali się przeciwko Kanadyjczykom w ćwierćfinale. Wydawało mi się, że Kanada ma taką siłę ofensywną, że po prostu jest to niemożliwe, żeby Łotwa przegrała ten mecz tylko jedną bramką i tak naprawdę do końca walczyła o awans.